Radio Kraków.
Powracamy do cyklu Cyberświadomi w domu i w szkole, by dziś porozmawiać o tym, jak budować pozytywną kulturę online. Innymi słowy, porozmawiamy dzisiaj o netykiecie, a gościem jest dr Joanna Rzońca, ekspertka Małopolskiego Centrum Doskonalenia Nauczycieli z Instytutu Socjologii Uniwersytetu Jagiellońskiego. Dzień dobry, pani doktor.
Dzień dobry.
Pani doktor, wszyscy się odwołują do tej netykiety, ale kto się do niej stosuje?
O, to właśnie cały problem w tym, żeby określić, kto się stosuje, ale też żeby określić, czym w ogóle jest netykieta. Bo netykieta nie ma jakichś takich zasad sztywnych, nie jest tak zdefiniowana słownikowo, żeby się tych zasad tak mocno trzymać. Ona jest bardziej tak na wyczucie. Można powiedzieć tak pokrótce, że to jest taka etykieta w sieci, takie zasady współżycia właśnie społecznego, ale przeniesione online. Myślę, że się stosują osoby jednak. Ja wierzę w takie wewnętrzne dobro człowieka i w to, że ludzie generalnie są dla siebie życzliwi, chociaż no, zdarza im się.
To powiedzmy od razu, co to w ogóle znaczy etyczna postawa online?
<laughs>
Czy można ją jakoś skatalogować i zdefiniować?
No przede wszystkim, żebyśmy pamiętali o tym, że tam po tej drugiej stronie komunikatora, wszelakiego komunikatora, jest po prostu drugi człowiek. I często jest tak, że w sieci zapominamy po prostu o tym, że ponieważ nie widzimy tej twarzy <laughs> naszego interlokutora, o tak możemy to nazwać, nie widzimy tej twarzy, to wydaje nam się, że możemy pozwolić sobie na więcej, bo też nie widzimy od razu reakcji, prawda? Nie widzimy tych emocji, które się malują na twarzy, w gestach. W związku z tym no, przekraczamy często tę granicę, prawda? Jeżeli rozmawiamy z kimś twarzą w twarz, to widzimy, tak, że komuś na przykład robimy krzywdę, że komuś jest przykro. Więc tutaj te etyczne zasady, one są dokładnie takie same jak w życiu takim realnym, tak?
Jak w offline.
Jak w offline. Natomiast tą przeszkodą rzeczywiście jest to, że my nie mamy tak bezpośrednio kontaktu z tym drugim człowiekiem, który jest po drugiej stronie. I łatwiej nam jest po prostu przekraczać pewne granice.
To jak się kształtuje te dobre nawyki komunikacyjne w sieci? Kto to robi, kto to powinien robić?
Wszyscy. <laughs> Wszyscy, całe społeczeństwo. Zarówno nauczyciele, jak i oczywiście rodzice, ale też ogólnie po prostu jak w sieci stykamy się z jakąś sytuacją, która widzimy, że te granice zostały przekroczone, że no, zrobiło się nieprzyjemnie, to żeby zwracać na takie rzeczy uwagę.
I były takie eksperymenty nawet robione, że wystarczyło czasem właśnie jakiś jeden komentarz, który, że tak powiem, naprostowywał uczestników jakiejś dyskusji i okazywało się, że oczywiście nie w 100%, ale ta jakość dyskusji, tych komentarzy, no zdarzało się bardzo często, że była lepsza, więc czasem wystarczy tak po prostu napomnieć. Na pewno trzeba uświadamiać, no ja jestem nauczycielką, więc jestem też mamą, ale uważam, że to jest jedno z takich, no, można powiedzieć, statutowych zadań szkoły, żeby przygotowywać.
A nauczyciele znają w ogóle zasady netykiety?
Mam nadzieję, że tak. <laughs> Ufam, że większość zna, chociaż no, wszyscy jesteśmy ludźmi, więc popełniamy błędy, czasem zdarza nam się, prawda, jakieś wpadki mieć, ale no, liczę na to, że tak, <laughs> że znają.
To powiedzmy, kiedy mówimy o netykiecie, o tym etycznym zachowaniu w sieci, to na czym polegać powinna ta współpraca szkoły, rodziców, no i samych uczniów?
Pierwsza sprawa, żebym nie zapomniała, o której chcę na początku powiedzieć, to jest dawanie przykładu poprzez swoją postawę i swoje zachowania. To jest w ogóle ponad wszystkim. Zanim będziemy wdrażać jakieś nowe zapisy w podstawach programowych, zanim będziemy proponować jakieś ćwiczenia na lekcji i jeszcze nie wiadomo co dodatkowo, to pierwsze, co trzeba robić, to po prostu dawać przykład sobą, swoim zachowaniem i stosować się samemu, samej do tych zasad. Natomiast potem jest ta taka współpraca właśnie między instytucjami, czy między rodzicami a instytucją. I to można wprowadzać zarówno na godzinach wychowawczych, jak i właściwie na każdym przedmiocie, bo teraz no szczególnie pandemia nas już tak oswoiła z tymi narzędziami cyfrowymi, że w tym momencie właściwie na wielu przedmiotach, prawda, gdzieś tam mamy taki kontakt z uczniami też oparty o te kontakty online. Także, ale na pewno na godzinach wychowawczych, na pewno.
Mówimy o netykiecie w kontekście tego straszliwego hejtu, jaki jest obecny w tych kontaktach, no właśnie na tym poziomie, tych najmłodszych uczniów. To jak z tym walczyć, co z tym zrobić, w czym pomoże netykieta?
Znaczy, netykieta dla mnie ma takie dwa oblicza. Jedna sprawa to jest to, o czym pan mówi, to są te takie, powiedzmy sobie, różne sytuacje, tak jak to młodzież mówi, że grubo jest, <laughs> tak? Czyli właśnie, że to jest już to takie przekraczanie granic i związane to jest z takim krzywdzeniem drugiego człowieka. W związku z tym co się o nim na przykład pisze, czy jakie się udostępnia treści, wideo, zdjęcia i jakie są reakcje też później na to. To jest jedna sprawa. A druga sprawa to jest ta netykieta, to jest to, żeby być po prostu też kulturalnym w sieci, że są pewne takie zasady wzajemnej komunikacji i netykieta też, ona ma takie zalety w tej takiej wersji, bym powiedziała właśnie soft, że ona ułatwia komunikację. Po prostu łatwiej nam jest zrozumieć, co ta druga osoba chciała nam przekazać i można uniknąć pewnych nieporozumień, a te nieporozumienia, wiadomo, mogą rodzić konflikty i tak dalej. Więc tutaj właśnie na pewno ważne jest to, żeby uczyć takiej etykiety w sieci, takiego savoir-vivre w sieci, tak? Właśnie koleżanka mojej córki <clears throat> osiągnęła pełnoletność niedawno i chciała się zwolnić, ponieważ już mogła jako osoba pełnoletnia z lekcji i wysłała przez dziennik elektroniczny do nauczyciela wiadomość: dzień dobry, zwalniam się, Ania. I żeby po prostu na przykład wyjaśnić, że w dorosłym życiu, no bo to jest osoba, która już no, przekroczyła tak, tą granicę 18 lat, żeby też miała świadomość, że jak tak się będzie komunikować, nie wiem, w pracy, w jakichś sytuacjach publicznych, to może różne reakcje spotkać. Ale druga sprawa to jest właśnie ta netykieta związana z taką empatią względem drugiego człowieka, ale też świadomością tego, że powinniśmy być odpowiedzialni za to, co robimy, co publikujemy. I myślę, że młodzież i dzieci nie zawsze mają tę świadomość tej odpowiedzialności. Są takie fajne ćwiczenia, czy fajne, to <laughs> może nie jest dobre słowo, ale one są takie mocne. Ja brałam udział kiedyś właśnie w takich warsztatach prowadzonych przez Centrum Edukacji Obywatelskiej, właśnie dotyczących edukacji medialnej. I to polegało na tym, że my najpierw jako uczestnicy, tak, jako dorośli, jako nauczyciele, braliśmy udział w tych ćwiczeniach i one naprawdę były trudne. To były wypowiedzi, które po prostu w sieci wydrukowane, tak mieliśmy takie komentarze, różne wypowiedzi, które były bardzo takie obraźliwe, bardzo takie krzywdzące. I zadanie polegało na tym, żeby powiedzieć to drugiej osobie w twarz. Tak? Więc to naprawdę było trudne i widać było tę różnicę, czuć było tę różnicę. I myślę, że tutaj też, może nie takimi, wiadomo, nie do małych dzieci z takimi ćwiczeniami, ale ja pracuję z licealistami i myślę, że to już jest taki wiek, że można na przykład na lekcję wychowawczą zaprosić psychologa szkolnego czy pedagoga szkolnego i w takim bezpiecznej takiej właśnie atmosferze i takim bezpiecznym otoczeniu właśnie nawet takie trudne lekcje przeprowadzić. A ja myślę, że uczniowie będą wiedzieć, o co chodzi, bo <laughs> oni się stykają z tym.
O budowaniu pozytywnej kultury online dzisiaj w cyklu Cyberświadomi w domu i szkole. Dr Joanna Rzońca, ekspertka Małopolskiego Centrum Doskonalenia Nauczycieli z Instytutu Socjologii Uniwersytetu Jagiellońskiego. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Radio Kraków.